Witajcie w kolejnym takim filmiku. Właściwie o pierogach chciałem Wam dzisiaj pokazać. Takie można powiedzieć, że triki troszeczkę, może nie triki, ale co po prostu ułatwi nam pracę. Ja robię dzisiaj pierogi z, z serem, czyli z twarogiem. O, już dzisiaj nalepiłem czterdzieści. Jeszcze mi tutaj kilka zostało. Rozwałkowałem sobie i szklanką tutaj wycinam. Ale co tutaj, no już tego farszu też mi tutaj zostało niewiele. Tylko jedna rzecz. No i teraz tak, jeszcze Wam pokażę. Jak macie rozwałkowane ciasto, bierzecie sobie taki i tą stroną, właśnie ta, która leżała, bo ta zawsze trochę przeschnie. Teraz tą stroną, którą żeśmy oderwali od, od blatu, od stolnicy, kładziemy sobie na rękę i tutaj będziemy ciasto nakładać, dlatego że ten farsz, dlatego że później nam się tutaj to fajnie sklei, bo ta część jest klejąca, ta właśnie od spodu. Ale jeszcze inna rzecz. Teraz jak sobie tak łyżeczką kładziemy, no kurczę, to mnie bardzo tu denerwowało. Nie mamy takiej równej płaszczyzny, czy takiej, no i nieraz ciężko się tutaj to zapina, te pierogi. Czyli ja najpierw jakby zakładam pieroga, tak jak tu na środku. Złapam, złap, złapię go. Teraz sobie tutaj zakładam te falbaneczki, naciskam trochę ten farsz, żeby mi tutaj wyszedł z tej strony, żeby tego powietrza tutaj nie było. No i tak. I z drugiej strony to samo. I mamy takiego ładnego, pięknego pierożka. I jeszcze zawsze kilka razy tutaj. Niektórzy to widelcem tutaj yy, przyciskają, ale ja zawsze z dwa razy palcami pozgniatam i jest ładny pierożek. Odkładam to na bok. Mam tutaj, ja wam pokażę. <laughs> Jeszcze mi parę zostało. Parę mi zostało. O. Jeszcze muszę je ugotować. No ale tak. I teraz no łyżeczką stwierdziłem, że to kurczę za dużo czasu. I tak nierówno się to układa, później gdzieś tam się skleja. No, to do blatu też mi się tu przykleja to ciasto, ale to nic. I tak jest ładnie tutaj o, klejące. Znowu z drugiej strony. Postanowiłem sobie, że włożę sobie do takiej strzykawki. O, do jakichś kremów czy do czegoś to tam kiedyś kupiłem chyba do e, wianuszki, jak robiłem takie ciastka. No i to sobie włożyłem taką w tą szprycę. Tutaj dałem największą e, końcówkę. No i teraz zobaczcie.
Układamy. To, że taki wzorek wychodzi, to tam się nie patrzcie na to, bo to i tak nie ma znaczenia, nie? No i teraz co? Zakładamy znowu na środeczku. Tutaj już wyszło i nawet tego farszu można więcej tutaj nałożyć. I fajnie się tak go nałoży. Właśnie taką strzykawką. No i co dwa razy. Trochę delikatnie zgnieść. I piękny pierożek zrobiony. I odkładam to wszystko na papier do pieczenia. Bo wtedy jest fajnie, pięknie i kolorowo, i aksamitnie. Także jeszcze raz Wam pokażę o moje pierożki. Już mówię, część została zjedzona dzisiaj z serem. Jeszcze będę robił z kapustą i z grzybami. I jeszcze ruskie chcę zrobić, czyli ten farsz taki e, ziemniaczano-serowy. Nie? No także tak to moje pierożki się e, wyglądają. No, potem się nic tutaj z nimi nie stanie. To już trochę szybciej zrobiłem. Muszę je teraz ugotować i będę je mroził. Także zamrożę. Będę je przekładał papierem do pieczenia też i do woreczka, i do zamrażalnika, żeby mi się nie posklejały. Można osobno na tacce, ale wiecie jak to jest, nie? Dobra, tak krótko dzisiaj. Także taka, taka strzykawka, parę groszy, bo mi kosztowała, nie wiem, dziesięć złotych gdzieś tam w jakichś takich sklepach, jakiś Teddy czy coś takiego tam, nie? Można to kupić. Albo jakiś Action czy coś. Nie, chociaż nie, w Action może nie być. Chyba to w Teddy, czy, no gdzieś tam kupowałem. No także jak znajdziecie taką strzykawę, to możecie sobie kupić. Bardzo fajnie. Czy ten farsz, czy inny. Nakładać szybko, sprawnie i bezproblemowo się to robi. Także pierożki wychodzą naprawdę super. Jeszcze raz Wam pokażę jedną rzecz, ostatnią, jak ja to robię. Właśnie odkleiłem. To jest ta spodnia, spo, spodnia część, czyli den z dna. Tutaj więcej nakładam sobie, tutaj mniej. Tak, żeby było jeszcze od tej strony wolne i od tej strony. I tak na środku i wtedy te dłuższe części zakładam. Pyk. I też fajnie jest, bo ten farsz nie wchodzi mi właśnie na te ranty tutaj. I można to sobie wszystko ładnie pozaklejać. Wiem, że może niektórzy powiedzą, a chłopie, kurczę, robisz sam pierogi, jak to można kupić, nie? Ale na pewno lepsze są robione własne, smaczniejsze.
Ciasto cieniutkie. Oczywiście ciasto i pierogi, chyba dwa rodzaje robiłem na kanale, chyba takie z serem też są. Także wejdźcie sobie, zobaczcie. Zostawię Wam linki w opisie do tych moich filmów. Może też do innych, jakiś barszcz Wam zostawię tam. No taki okres przedświąteczny. I postanowiłem sobie właśnie Wam nakręcić taki króciutki film, bo właśnie lepię pierogi teraz w weekend, żeby już później przed świętami mieć mniej czasu, mieć więcej czasu na inne rzeczy, o mniej, mniej czasu, no bo będzie mało czasu, nie? No, także słuchajcie. No dobra, także zaglądajcie tam do mnie, do opisu, tam bym zostawił na pewno linki inne do innych filmów, takich właśnie świątecznych, jakiś barszcz właśnie czerwony, jak zrobić, taki postny, bezmięsny, też pierożki Wam zostawię, jak zrobić ciasto na pierogi, także zaglądajcie. Taki króciutki film. Co tam jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Jeżeli Wam się taki film podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko mi pomoże w rozwoju kanału, jak również podbijanie filmu. Też bardzo fajnie by było, jakbyście podbili, jeżeli, jeżeli Wam się podobał taki filmik. No i co? No dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.